Siemanko, z tej strony ArTurOs, a dzisiaj ze mną jest Piotrek.
Dzień dobry.
No. I dzisiaj robimy challenge. Jedna broń challenge. No, była już u mnie na kanale, był już u mnie challenge na kanale, że zielone bronie challenge i no, nie było za fajnie. Mam, mam nadzieję, że tutaj będzie o wiele, wiele, wiele lepiej, bo będzie fajniej i będzie lepiej do oglądania, a nie, że no. Dobra. Koniec, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i dwie, i, i dwie łapki w górę to następny odcinek. Do jutra. No to widzimy się już, kiedy będziemy, kiedy będziemy już na miejscówce. Dobra, to jak będzie dziesięć osób, to wtedy będziemy już mogli skończyć, znaczy nie będziemy kończyć rozgrywki, no ale będziemy kończyć challenge. Po prostu. No, więc lecimy teraz sobie na słone, na słone wieże. No i, no, i te słone wieże to, to musimy, jeżeli zobaczymy <laughs> pierwszą broń, a jeżeli ja zobaczę pierwszą broń, czyli pistolet, to się, to się troszeczkę wkurzę. Bo nie lubię pistoletów. Ogólnie. Pierwszą broń, którą zauważymy. No dobra. Dobra, M-kę mi zabrali, to nie M-kę. Nie M K. No dobra, idę niżej.
Tylko zielone.
Aha. No dobra, to ja już tutaj jestem, no. I muszę, jeden, muszę tutaj to wykąpa, wyko, wykopać. Żadnych broni tu nie ma. Gdybym znalazł... Dobra, jestem z tłumikiem. To muszę grać niestety P M z tłumikiem, no ale no. A i leczenie możemy brać. Dobra. Jeden, jeden już, już dostał. Poszedł spać. Jeden już. I tutaj, tutaj też są goście, widzę. Dobra, tam jest kolejny P M-ik. Ale za mną, za mną do pompy i no, i nie żyje. Znaczy jest w tym... Dobra. No, dobra. To, to tutaj jest typek, który mnie zabija. Dobra. Nie jest tutaj za miło.
Dobra, to tutaj to robimy następny mecz i widzimy się na miejscówce. Ogólnie to mamy jeszcze trzy próby, żeby wygrać. Znaczy nie wygrać, tylko żeby zająć dziesiąte mie- żeby zająć dziesiąte miejsce i no, po prostu zająć dziesiąte miejsce. No to widzimy się, jak już będziemy na miejscówce. Dobra, to my lecimy na Koloseum. Kolejna miejscówka to Koloseum. Nie, wcześniej nam jakoś nie wyszło, ale po tej próbie zostają nam dwie próby. Więc miejmy nadzieję, że to tak szybko się nie skończy. Dobra. Lecimy tutaj. Ja tutaj sobie polecę na tą skrzynkę. Mam nadzieję, że P M z tłumikiem dropnie, no bo po prostu się nie da. Się nie da po prostu. O ja.
Dzisiaj znalazłem pompę.
Bierę apteczkę.
Jej, znalazłem pompę.
A, czyli my co mecz gramy innymi broniami? To wezmę tą pompę. No i nawalają do mnie. Nie da się. Dobra, lecę tu, tu i niszczę. Dobra, gites.
Leży jeden.
Typa mam. Ja znowu nie żyję. No i ginę. Dobra, łatwiej będzie jednak. W sumie nie będzie łatwiej. Dobra, to widzimy się w następnym meczu i koniec. Dobra, to teraz lecimy na potne piaski, bo lubimy haski. <laughs> Rymy stulecia, po prostu większych rymów już nie usłyszycie. Dobra, usłyszycie, większe, usłyszycie. Tylko po prostu, tak, tak mi się zrymowało. Dobra, potne piaski sobie polecimy teraz. I lecimy tam, bo mamy nadzieję, że uda nam się tam. No. Lecimy sobie tu i nic nie ma do roboty. Znaczy w sumie jest. Tylko bronię trzeba <laughs> znaleźć. A ja nie przepadam za pistoletami.
Jeden nie mam.
Mhm. Dobra. M K zielona. Zielona M K. Ale fajnie. Cieszymy się wszyscy, bo nie ma pistoleta. No. I dobra, to ja tutaj sobie otworzę skrzynkę. Niebieska M K P L S.
Klikam!
Mm, nie ma nic ciekawego.
Masz pompę?
Tak, mam taktikala.
No dobra, no to się dobrze składa, no bo ja mam M K, a ty masz pompę. To będzie fajnie. Ale to chyba ostatnia próba już. Chyba. Nie wiem, czy to ostatnia...
Tak, tak.
Ostatnia, no, wiedziałem. Tak coś myślałem, no bo no już dużo robimy. No i jesteś celem. O, dobra, to ja to wezmę sobie. Dobra, wziąłem. Ja, no. Ja tutaj sobie idę. Piet- I Piotrek też tu idzie. A ja te schody niszczę, bo one są za długie. O, o, o! sto pięćdziesiąt tego. Kolejna książeczka. Hm. No.
No mam ludzi.
No widzę właśnie. No i nawalają. <laughs> Ja też nie żyję. On będzie podjeżdżał, bo, bo powalił mnie. No dobra. To jest teraz koniec, bo teraz przegraliśmy już ostatnią próbę. No to ogólnie... No dobra, to jest koniec i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo dwie łapki w górę to będzie następny odcinek jutro. Więc żegnamy się, no i pa pa!